Plakaty już, proszę Państwa, na stal gotowe. Są w specjalnej, przepięknej scenerii świątecznej. No. Co to, co to za akcja w ogóle, panowie?
Nie, po bułeczki na wyjazd.
Bułeczki dostaniecie na wyjazd, tak? Od kogo?
Ja. No widzisz, no, catering w najlepszym wydaniu.
Catering w najlepszym wydaniu, ale nie podbierzecie żadnych bułeczek, co?
Pewnie z Chorzowa. Są.
Arek tam ostatnio widziałem, bo fajna akcja, tylko tam się trochę przytrzymali z tym Rakowem, nie?
Tak, tak.
Ale ty jak zwykle jesteś bardzo rozmowny, Arek, więc będę nagrywał, jak, jak ciężko pracujesz.
Dobra, dziękujemy. Wezmę banany, bo to ważniejsze niż bułki.
Co daje więcej energii, bułka czy banan?
Banan.
<laughs>
Powiedzmy. No chyba banan, nie Arek?
Słyszałeś, że Małusz zawsze jadł banana i bułkę.
To my jemy tylko banana.
Oglądacie skoki, czy to w ogóle nie wasze klimaty?
No, czasem oglądamy.
Tak? Interesują was skoki, Arek?
Nie, nie interesuje. No, no ale ten sezon taki nie za fajny dla Polaków, ale
Średni sezon bardzo, no.
może się odbiją. Zobaczymy.
Teraz coś, coś skoczył tam na podium.
Teraz, no i na drugi dzień chory, także ciekawe.
Czyli mamy bułkę z bananem w takim razie dzisiaj, panowie.
<laughs> Czy to tak jest.
Życzę wam, żeby dużo energii było i Radomiak rozpędzony zatrzymać.
Dziękujemy. Dziękuję.
Cześć.
Witam.
Witam, dzień dobry. Duszeczki. Mogę taką poduszkę kupić w sklepiku klubowym, czy już to już jest nie na sprzedaż?
Nie ma, nie są dostępne już.
Już niedostępne, to pilnuj, żeby ktoś ci nie zawinął w autobusie. Jak będziesz.
A już to kilka osób obczaiło.
Number one to jest...
No tu zobacz, tu.
Gdzie jest Karol?
Nie ma. Ja nie wiem.
I, musisz...
To,
I ty musisz jeszcze jechać, na stare lata musisz jechać.
to to jest Karol.
Ty musisz na stare lata jeszcze jechać, to...
Jadę po zwycięstwo.
Tak jest, trzymam kciuki. Cześć.
Siema.
Co robisz?
Jadę do domku.
Kiedy cię zobaczę w pierwszej drużynie?
Dobre pytanie.
No kurde, trzymam kciuki.
Ale nie, ale nie do mnie.
Ale jest ciężka praca dalej?
Pewnie, że tak.
Jest cierpliwość?
Bardzo.
Jest zdrowie? No to panie, kwestia czasu.
Jest zdrowie. Ale nie ma, nie ma auta.
<laughs> Reszta ci niepotrzebna, trzymam kciuki cały czas.
Mam nadzieję, że tak będzie, nie dziękuję.
Trener Mariusz tymczasem uciekł.
Uciekłem szybko.
Trenerze!
Szybko uciekłem.
Trenerze analizy! Radomiak rozpracowany?
Oczywiście.
No.
Będzie dobrze.
Zobaczymy, wejdzie wynik. Słyszałeś, że Adam Małysz jadł zawsze bułkę i banana przed tym, przed treningiem rano?
Nie, nie, nie.
No to macie bułkę i banana. Ty się nie interesowałeś skokami nigdy, Ariel? Nie oglądałeś skoków?
Czasami oglądałem. Kamila Stocha oglądałem czasami, ale mało.
A tak to cię nie interesują skoki?
Nie, nie. Piłka nożna.
Tylko piłka nożna, dobrze.
Dokładnie.
Życzę wam tam powodzenia.
Nie, dziękujemy.
Będzie tylko lepiej, Ariel.
Musi być.
Będzie. Panie Jacku, chodzi mi o ten, y, takie mniejsze stadiony, są chyba takie łatwiejsze do osiągnięcia, nie trzeba wjeżdżać na jakiś parking zadaszony, jak na Lechu czy na Legii, tylko jest wszystko blisko, tak?
No czasami, czasami większy problem, bo jest ciasno.
Jest ciasno.
No.
Gdzie jest najciaśniej, na którym stadionie?
No, nawet w Rakowie Częstochowa jest dość tak.
W Krakowie?
W Rakowie.
W Rakowie.
Aha.
W Rakowie w ogóle zawsze ciasno, nie, nie lubimy Rakowa ostatnio.
No.
Cały czas wygrywają z nami, ale pomścimy ich.
No, ale następnym razem damy radę.
Na pewno damy radę. To co, Radomiak? Yy, wszystko jest rozpracowane. Trasa? Ile się jedzie?
Przy obecnych warunkach może cztery godziny.
Jak się w zimie jeździ?
A to jeszcze nie jest najgorzej.
To jeszcze nie jest najgorzej. Ślisko nie jest.
Bywało gorzej.
Ma pan zimowe opony, czy to są całosezonowe?
No pewnie, że tak. No pewnie, że tak.
To są zimówki specjalne?
Zimówki.
O kurczę. Widziałem cię w reklamie świątecznej ostatnio, którą dopiero puścimy.
Tak. Której?
No tej z choinką, wtargałeś nam choinkę, więc już niedługo, małymi kroczkami.
To jest? Tak, no dobra. To się cieszę.
Dużo, dużo zdrowia, powodzenia tam w Radomiu, Pero.
Dzięki bardzo, cześć.
Dziękuję, trzymaj się. Cześć!
<laughs> Cześć, dzień dobry.
Jak tam?
Dobrze.
Dobrze. Radom, tak?
Tak.
Piłka nożna. A tobie nie jest zimno? Jest cold?
Oh.
Zimno?
Cold? It's okay. No.
Jest okej, tak?
It's hot. Huh?
Jest ciepło dla siebie. No to powodzenia, dziękuję panu bardzo.
Hey.
Cześć.
Hey. Cześć, cześć.
I voy a tener una cosa para ti. Cześć, Alberto.
Cześć, ¿qué tal?
Bien, perfecto.
Cześć,
Pero te deseo más suerte. Życzę ci dużo szczęścia tym razem. Pero, como hablamos, eh, es mejor tener estas ocasiones i fallar que no tener ninguna.
Gracias, gracias. Ya, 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 ya.
Czyli lepiej mieć tę okazję i na przykład trudno, nie trafił, mało brakło szczęścia, ale niż w ogóle nie mieć żadnych, tak?
Pero hay que meterlas igual.
Trzeba je strzelać, to prawda. Pero la pelota te está buscando. Piłka cię szuka trochę, tak?
Sí, sí. Espero, espero que vaya mejor mañana.
Pero cuéntame una cosita, la peor situación que, que te, que te dola, dolía más, najgorsza sytuacja, która najbardziej ci bolała. Esta que pasaste pelota muy alto y...
Ah, no, al final era meter una y el partido se pondría de cara, pero no pudo ser y al final no nos llevamos ni un punto de allí, que hicimos buen partido y más que nada por el equipo, por el esfuerzo y todo, que no pude meter ninguna para, para ganar. Pero bueno, la próxima seguro que irá, irá mejor.
Te, eso te lo deseo.
Vale.
Eh, Alberto powiedział, że niestety był zły, że żadna z tych okazji w meczu z Rakowem nie weszła, nie została wykorzystana i zamieniona na bramkę. Ale będzie się starał zrobić to właśnie z Radomiem, a co się okaże, to zobaczymy. Jest i nasz kapitan ze Stali, nie do zatrzymania, nasza duma, profesor ze Stali, nie, jest nie do zatrzymania i nie do pokonania.
Dzień dobry. Jakiej stali? Oby tak było jutro.
No, Radomiak to rozpędzony, ale no, zatrzymamy ich, co?
My też się rozpędzamy.
Myślę, że tak, no ale co bardziej myślicie już o tej przerwie, czy to nagromadzenie meczów na koniec jest takie fajne, że można szybko zapomnieć o starym meczu i iść dalej.
No fajnie.
Czego ci życzyć?
Zdrowia i trzech punktów.
I bramki znowu.
Niech Patryk strzela, niech napastnicy strzela.
Ja mogę ci wrzucić.
Dobrze.
Czekaj, właśnie odjeżdża. Ale to masz fajnie, siedzisz sobie przy... i przy oknie przejeżdża ci autobus Piasta Gliwice nafaszerowany piłkarzami ekstraklasy. Praca marzeń, co?
Tak.
Dziękuję.
Druga sprawa. E, chcemy dograć kilka scen do tam do Szlachetnej i mam do ciebie prośbę, żebyś...
Ej, szefowo, potrzebuję papier do drukarki.
O, proszę cię bardzo, jest tutaj.
Tutaj?
No.
Mogę wziąć?
Możesz wziąć.
No, Paulina prosiła.
Dobrze.
Jak się czujesz po świętach?
Dobrze.
A przed, nie, a przed Sylwestrem?
Yy, jadę chyba do Krakowa.
Po co?
A tak o.
Dobrze. Pracujemy w klubie.
Z koleżanką. Proszę?
Pracujemy cały czas w klubie, niezależnie. Ja, ile kartek, pokaż mi. Dostaliśmy tyle kartek. Od kogo dostaliśmy? Popatrz. Termalica nam wysłała. Co tam jeszcze? Betlejemska Gwiazda nam wysłała? Opowiadaj.
A jak to tu policja w Gliwicach.
Coś. Policja.
P E C.
M K S Puszcza.
Mhm.
Dzięki.
Jagiellonia.
Jagiellonia, dzięki. Szpital.
Tak, szpital, G A P R.
G A P wysłał?
Proszę, Triumf.
O, no.
No.
Feliz Natal.
<laughs> No, też policji.
Ja, a ta ładna kartka? Od kogo? Legia nam wysłała? Poka, ale ładna.
Też.
Dziękujemy Legii Warszawa.
Sandecja nawet, proszę bardzo.
Sandecja nawet wysłała i Czarny Kot nam wysłał święta.
Czarny kot.
Dobra, czad.
Oj.
Przepraszam, ale dużo pani ma.
Czarny kot w ogóle nie ma tego.
<laughs> Pokaż niewidzialne życzenia. Dziękujemy Czarnemu Kotowi, fajnie. To ci nie przeszkadzam, bo masz masę roboty. Zabieram ci trochę z wolnego i biorę papier. Co robicie między świętami a Nowym Rokiem, dziewczęta?
Pracujemy. Pracujemy.
To smacz, yy, smacznego, ale to miłej pracy życzę.
Dziękujemy wzajemnie. Dziękujemy.
Ja wziąłem tylko papier. Drukarka pracuje. Pan Michał Kozioł jest? Nie ma, Kozioł. Pojechałeś na wakacje pewnie. Ale dobrze. Pani Ela pracuje. Pomacha pani? Dziękuję. Dział sprzedaży czy pracuje? Nie, dział sprzedaży dostał wolne pewnie. To dobrze.
Nie ma nikogo.
Nie, nie! Pracują jednak.
Nie, nie pracujemy.
Ej, pracujesz, przybiegłeś od razu, tak? Dział klubu biznesu, oczywiście Piast Biznes pracuje cały czas. Najlepsi z najlepszych. A ty, yy, tak poza konkursem, ale to potem. Dlaczego jesteś w klubie dzisiaj? Nie wziąłeś sobie wolnego?
Mm, nie.
Dlaczego? Chciałeś uciec z domu, żeby nie musieć tyle jeść, tak? Bo to między
Nie, chciałem spędzić czas tutaj w klubie z chłopakami.
z przyjaciółmi.
Tak.
No i dobrze. I trochę pracy jeszcze do zrobienia jest w tym roku, czy zamknięte tematy? Kamil?
I tak i nie.
Dobrze. To ci...
Tajemniczo.
Fajną masz bluzę. To z ekstra gierki ci została pewnie.
Dzięki.
Ja też dostałem, choć nie gram.
Pozostałości.
Dziękuję, Maxu. Dziękuję ci.
No, mam nadzieję, że w końcu zagrasz kiedyś.
Ja też. Żeby się wygłupić. Zobaczymy, co na murawie słychać w okresie świąteczno-noworocznym.
Chłopaki to na pewno muszą walczyć tam. O, cześć!
Cześć.
Dzień dobry, panie Grzesiu. A to z... Co się dzieje?
Chrześniak mój, wiesz?
Chrześniak?
Dzień dobry.
Cześć, Żółwik. Jak masz na imię, Chrześniak?
Wojtek.
Co tu robisz?
Zwiedzam stadion.
Ale super. Jak się podoba?
Fajnie.
Fajnie mieć takiego wujka, nie? Dobrze. A gdzie byliście? Byliście w szatni?
Tak.
Super. Dobra, to ja nie przeszkadzamy wam. Fajnie. A nie odpoczywacie?
Nie, wiesz co, byłem wczoraj na nartach pojeździć, a dzisiaj już odwilż nie, no to, to już nie bardzo.
Aha.
I tyle, no nie no, trzeba pracować, wiesz, ktoś musi.
Trzeba, trzeba. No, trzymajcie się. Miło było poznać pana. Jest ciężko, to na pewno, proszę państwa. Szybko wam jeszcze zapytam chłopaków, co zrobili. Ostatnio mrozy, minus dziesięć, kurczę. Co się wydarzyło, jak było minus dziesięć stopni ostatnio i z murawą?
Pras- Przeżyła, pracowaliśmy.
Przeżyła? Co ty mówisz? Ale jak zabezpieczyliście ją jakoś? Przykryliście ją? Opowiadaj.
Podgrzewanie chodziło.
Serio?
No i widać, zielono jest.
No kurczę, wytrzymała. No to Paweł, dziękujemy, bo chciałem pokazać to, że między świętami a Nowym Rokiem my dalej pracujemy. I...
Właśnie wszystkim kibicom życzę szczęśliwego nowego roku, spełnienia marzeń.
Dzięki, Paweł. No dobra, to wiemy już wszystko, co słychać. Jeszcze zobaczmy, co, co tam w dziale prasowym, w biurze prasowym, w dziale eventów. Co tam się odbywa. Dzień dobry, chciałem zapytać, co robicie, jak jest wolne dla innych normalnych ludzi?
Dzień dobry. Dzień dobry, aktualnie pracujemy.
Kurczę, czemu pracujecie? Akademia musi cały czas coś robić? Nie ma wolnego?
Tak, tak. Aktualnie przygotowujemy się do testów e, dla zawodników z klubów zewnętrznych.
Mhm, czy nie ma wolnego?
Nie ma wolnego. Cały czas działamy.
No dobra. To życzę wam spokojnej końcówki roku i nowego roku też nie mniej owocnego.
Wzajemnie.
Trzymajcie się, dzięki. Choinka dalej stoi, którą Feroplach układał, pamiętacie w tym spocie? Zobaczmy, co się dzieje w naszej najlepszej ekipie. Dzień dobry pani od eventów. Jak końcówka roku?
Dobry. Dobrze, bardzo spokojnie. Mamy teraz przerwę, zawodnicy są na wakacjach, nie ma żadnych meczów. No więc my mamy czas, żeby przygotowywać się do kolejnej rundy.
Już się przygotowuję kolejny rok, nie ma odpoczynku.
Nie ma. No.
Dobrze, zobaczę, co się dzieje tam w dziale e,
Dziale.
No właśnie.
wideo i komunikacji. Jaki jesteś działem w końcu? Co ty robisz dla klubu?
Nie wiem sam, jakim jestem działem.
Teraz montujesz?
Jestem trochę, trochę wideo, trochę, trochę pisanie, takie mieszanka.
Ale zadowolony jesteś ze stażu?
Tak, bardzo zadowolony. Zapraszam wszystkich studentów na staż.
Dlaczego? Ale ciężko jest.
No jest ciężko, ale opłaca się.
Wolisz to niż y, pisać pracę? Niż montować?
<laughs> Tak, dlatego mam deadline, a Kleję sobie najlepsze bramki, kompilacje robię.
Dobra, Kajtek, dzięki, że w ogóle jesteś z nami. Chciałem ci podziękować.
Nie ma za co.
Yy, co będziesz kleił najlepsze bramki, tak?
Tak.
Która jest twoim faworytem?
Moim faworytem jest bramka y, Thiago z Jagiellonią.
Zobaczymy, czy wygra. Wygrała, bo ten materiał będzie już później.
Możliwe.
No to co, pracujemy, życzymy kibicom spokojnej końcówki roku, a tym, którzy to oglądają, żeby byli cały czas z nami.
Tak.
I...
Dokładnie. I szczęśliwego nowego roku.
Dokładnie.
Oczywiście.
No i w klubie drukuj. W naszym klubie nawet drukarka pracuje w święta. Dostała przed chwilą nową porcję papieru, więc misja zakończona sukcesem.
Co idziemy robić, Paulina?
Idziemy wysłać paczkę, ponieważ wstyd się przyznać, ale dzisiaj odkryłam, że można wysyłać paczki z naszego paczkomatu do kogoś do domu i właśnie teraz idziemy to zrobić.
Żaden wstyd, lepiej późno niż wcale.
No właśnie. zero, trzy, sześć, cztery. Idę dalej.
To trwało zaledwie kilka sekund.
Tak. Bardzo. Jest paczka, jest. Wkładamy. Zamykamy.
Ale jaja, i nie ma paczki już.
Nie ma paczki, uwaga. Dalej. Proszę czekać. Całość trwała pięćdziesiąt sześć sekund.
pięćdziesiąt sześć sekund. A wszystko to pod stadionem Piasta.
Kończymy na dziś.
Takie rzeczy.
Dzień dobry. Ostatni dzień pan jest dzisiaj w pracy.
No tak.
Dlaczego nas pan zostawia z panem Marianem?
No bo tak wyszło.
Kurczę, tyle pracy włożyliście. Dzięki wam to mieliśmy tu zawsze bezpiecznie i mogliśmy korzystać.
No. No, nam było dobrze i wam też z nami razem.
Będzie pan przychodził na Piasta na mecze?
No tak.
No to się dziękuję. Proszę jeszcze przedstawić dla tych, co pana nie znają.
No. Tadeusz Kraczkowski.
Panie Tadeuszu, dziękujemy za lata posługi dla Piasta i proszę wracać szybko na stadion.
Dziękuję.
Dziękuję. Będzie... Proszę Państwa, dzisiaj nastał trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, przedostatni dzień roku. I to chyba niestety, z tego co wiemy, ostatni dzień, kiedy pan Marian, nasz wspaniały ochroniarz, jest w pracy, idzie na zasłużoną emeryturę w wieku osiemdziesięciu lat. Aby każdy z Was mógł tyle pracować. Tego Wam życzę, albo i nie. No i oprócz niego jeszcze dwie inne osoby. Panie Marianie! Ostatni dzień w pracy!
No ostatni dzień dzisiaj jest.
Witam bardzo.
Kończę.
Dlaczego?
Od dwa tysiące trzynastego roku zacząłem pracować tu.
Osiem lat pan tu był?
osiem lat.
O kurczę, że przeżył pan wszystkie, pan trzy medale.
No osiem lat przeżyłem
Jako pracownik, a jako kibic?
jako pracownik, jako kibic od pięćdziesiątego dziewiątego roku.
O panie, to może kiedyś nagramy jakiś materiał o tym.
No możemy nagrać, ale może nie dzisiaj, bo chodzi o to, że mam, rozumiesz, daty, gdzie, kiedyś, bo ja jeździłem.
Bo pan mi już trzy razy odmówił. Mhm.
Ja z Piastem jeździłem do rozpadu Piastu i później po rozpadzie Piasta To ja byłem dobrym przyjacielem, bo może to nawet nie powinno się wspominać.
Okej. Mhm.
Mariana Duszy.
Mhm. Przepraszam, pan był na półfinałach Pucharu Polski, na finałach Pucharu Polski, w którym Piast grał?
Tak, oczywiście dwa razy.
O kurczę, to mi pan opowie.
I y, drugi mecz w Zagłębiu Sosnowiec przegrał i Gałeczka strzelił bramkę.
No.
No, a jeden mecz, y, y, albo się mylę, albo nie, z Lechią Gdańsk, jak się nie mylę.
Z Lechią przegraliśmy pierwszy finał.
Tak jest, pierwszy mecz. I to był, zdaje się, y, w tym, nie był to gdzieś, y, nie na Lechii, w Piotrkowie Trybunalskim, tak jest.
Chyba w Piotrkowie. Już tego stadionu nie ma.
Byłem na tym meczu, byłem. Na jednym i na drugim meczu w Sosnowcu byłem.
To pan mi musi... Opowie mi pan kiedyś do podcastu?
Opowiem, na pewno opowiem, bo tego, bo to dzisiaj taki dzień troszeczkę nie, nie, niefortunny, no.
No, smutne, poza...
No teraz, teraz kolega był też ten, co odchodzi, pożegnał się, Kraczkowski Tadeusz.
No właśnie. No właśnie, widziałem go.
No też przepracował sześć lat, także no, no, także jest piękne wspomnienia.
Wczoraj rozmawialiśmy z nim jeszcze, albo wczoraj.
No, y, muszę powiedzieć, że y, zostałem pożegnany godnie.
Cieszymy się. Dostał pan koszulkę, słyszałem.
Dostałem koszulkę, dostałem prezent od zarządu, taki specjalny, nie będę wymieniał co.
Okej.
No, piłkarze też się ładnie spisali, także tak.
To zasłużona emerytura. Dobra, to widzimy się na stadionie.
Widzimy się, widzimy na pewno.
Dziękuję bardzo.